Witam wszystkich na kanale Majsterkowicz. Tutaj będzie informacja o różnych tematach powiązanych z budownictwem, remontem, drobnymi naprawkami. Zachęcam do pozostawienia swoich tematów pod każdym wideo, które będzie wychodziło tutaj na kanale. Będę próbował odpowiadać na wszystkie możliwe pytania. Nie mówię, że jestem majstrem od wszystkiego, że znam wszystko, ale mogę podpowiedzieć, coś rozkazać, jakby podać swoją stronę, co można zrobić, jak to lepiej ma wyglądać, albo to w ogóle do jakich osób będziecie potrzebowali pomocy, żeby zwrócić swoją uwagę na różne tematy. Także zapraszam wszystkich na mój kanał, w którym będzie różne tematy o budownictwie.